Nowy pojazd Straży Pożarnej to samochód operacyjny, który będzie wykorzystywany przez specjalistyczną grupę ratownictwa wodno-nurkowego w Kościerzynie. Do zadań tych jest odpowiednio przygotowany.
Posiada napędy na dwie osie, posiada blokadę mostów, posiada dodatkowo pakę, na którą idzie włożyć sprzęt nurkowy, hak o nośności 3000 kg.
Dzięki temu pojazd może bez przeszkód przetransportować 5 ratowników wraz z kompletnym wyposażeniem pozwalającym na niesienie pomocy. Dzięki hakowi samochód może przetransportować również przyczepę z pontonem ratowniczym. Koszt zakupu Nissana Navara to prawie 100 tysięcy złotych. Połowę tej kwoty pokrył Urząd Wojewódzki, 30 tysięcy pochodziło z gminy Kościerzyna, a 20 tysięcy z miasta Kościerzyna. Póki co samochód nie został wykorzystany przez straż do działań ratowniczych. Pewne jest jednak, że przyda się nie raz. Kościerscy ratownicy działają bowiem nie tylko w naszym powiecie, ale też bytowskim, chojnickim, człuchowskim, kartuskim i starogardzkim. Nissan Terrano, którego do tej pory używali kościerscy strażacy, zostanie przekazany Ochotniczej Straży Pożarnej w Kornem.